Dzień dobry Państwu, nazywam się Marcin Polański. Witam w mojej kulinarnej kolejnej podróży. Tym razem znajdujemy się w restauracji na Górce. Jest to najstarsza restauracja licząca ponad trzydzieści lat tradycji. Dzisiaj chciałbym się zająć takim tematem jak prezentacja kolejnego dania, które będziemy mogli dla Państwa serwować już od miesiąca marca. Chciałbym Państwu teraz przedstawić składniki do dania, które dzisiaj sporządzimy, a mianowicie polska sezonowana wołowina, a dokładnie polędwica wołowa, mięso z raka do sporządzenia sosu z odrobiną kurkumy. Skromnym, aczkolwiek prostym dodatkiem będzie dzisiaj gotowany ziemniak z patelni, przyprawiony szczyptą soli, pieprzu, jak i również rozmarynu i czosnku. Zaczniemy od przyrządzania sosu. Teraz przyszedł moment na ziemniaki z patelni. Teraz przechodzimy do meritum, a właściwie do wołowiny. Dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam do obserwacji moich przygód w restauracji na Górce w Przemyślu.